Od kilku lat obserwujemy nasilenie zjawisk burzowych, które mogą być niebezpieczne dla Twoich urządzeń. By zmniejszyć to zagrożenie, warto pamiętać o właściwym doborze urządzeń przeznaczonych do sterowania procesami produkcyjnymi. Mówi o tym seria norm P N E N sześćdziesiąt jeden zero dziesięć, która określa między innymi wymagany poziom wytrzymałości produktu na przepięcia, rozróżniając cztery kategorie instalacji. Kategoria pierwsza to telefony, komputery, tablety czy urządzenia powszechnego użytku. Kategoria druga dotyczy urządzeń domowych i warsztatowych, takich jak na przykład lodówka, pralka, wiertarka. Kategoria czwarta dotyczy urządzeń stosowanych bezpośrednio, na przykład na liniach energetycznych. I kategoria, która interesuje nas najbardziej. Kategoria trzecia, do zastosowań przemysłowych. Zapewnia wytrzymałość urządzeń na przepięcia aż do czterech tysięcy voltów. Właśnie zgodnie z tą kategorią projektujemy mierniki, analizatory, przetworniki czy regulatory. Pamiętaj, bezpieczeństwo instalacji zależy od właściwego wyboru urządzeń. Im wyższa kategoria, tym lepsze zabezpieczenie. Stosując produkty kategorii drugiej w instalacji przemysłowej, czyli w miejscu, które wymaga stosowania kategorii trzeciej, narażasz swoje urządzenia na zniszczenie, a nawet na pożar całej instalacji. Dlatego, by zagwarantować stabilność i bezpieczeństwo procesów przemysłowych, zawsze stosuj urządzenia trzeciej kategorii instalacji produkowane przez LUMEL S A. Nie ryzykuj. Wybierz LUMEL.